Nie wiem, ale okej.
Siemka. Z tej strony Jan, a tu będziemy nagrywać filmik z Minecrafta.
Co ty robisz, ma filmik?
Włączam swój świat. To jest Minecraft Pocket Edition. Budujemy się teren.
Wow!
Tutaj mamy Minecrafta, ja wpisuję tylko swoją najlepszą komendę, którą uwielbiam. Nazywa się ukośnik. Ukośnik. Time. Set. Day. No i tak, mogę wam pokazać śmieszną rzecz, jak chcecie zobaczyć, no, jakie są stwory w tym Minecrafcie. Mogę wam na przykład pokazać szulkę. To jest, i w niego jak strzelać z mojego łuku, to zniknął.
No,
I jest tylko sama jego głowa. Ciekawe, prawda?
Zawsze jak wracają, to idę od razu. To śpię. Spokojnie, jeszcze będę się.
Ma bardzo dużo życia. Już go nie ma. A tam jest na przykład Creeper.
Tak. Aha, ha, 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 ha.
No, też go nie ma, bo zniknął. To gdzieś tu pewnie jest. Ale tak, to w moim odcinku może pójdziemy gdzieś. Hmm, zobaczmy. O nie, to jednak jest tu. Odbijasz moje strzały, mały. No i dobrze. Dzisiaj w moim odcinku chciałbym wam pokazać niezłą rzecz. Na przykład znikające pająki.
O nie, nie, boję się. Boimy się, Janek, nie pokazuj.
Znikł.
Pokaż.
Na przykład małą taką krowkę, też znikła.
Potwór.
Albo
Nie, nie wierzcie w jego filmiki, on zabija bezbronne dzieci.
i lata tylko tutaj jego łuk. Tu na przykład mamy owcę, która też powinna zniknąć po jednym strzale.
To tak wygląda. Jak
A nie, akurat ma tak mało życia, że zginęła.
padło i
No, to jest mój pierwszy odcinek z Minecraft.
sobie
Jak chcecie, to mogę nagrać nawet trzy odcinki dziennie. O, widzicie? Jest ten keeper, creeper, creeper, którego rzuciłem strzałą. Teraz powinien zginąć.
Jak to też.
Mówię. O, tam jest na przykład kolejny szkielet.
Nie podoba się, to mi zostaw swoje zdanie.
Dobra. Mm. Na przykład zobaczmy, co będzie.
Weź tą odłóż piłkę.
Ja nagrywam. A ja potrzebuję. Muszę mieć wyróżnioną rękę. Na przykład weźmiemy teraz płomykę.
Lecz się
I mamy płomykę. I teraz jak ją strzelę,
lecz. Czas
no taką płomyką.
nerwy mocno stal.
I nie ma jej, ale leci jej ogień.
Warto mieć
To zawsze jest rozpoznawalny znak. Już jej nie ma, powiedzmy.
nie masz dokąd iść.
Oż ty płomyczówka.
Warto mieć dziś. Warto. Robili? Nie trzeba było.
No już jej nie ma. Tak naprawdę możecie sobie też pobrać tę grę z Aptoide. Wej-, wejdźcie sobie w,
Nie wpisz tak.
wejdźcie w Google, wpiszcie Aptoide i pobie-, wpiszcie Aptoide, pobierzcie to i wejdźcie w to i napiszcie znowu Minecraft P E i pobierzcie to, no i zainstalujcie w telefonie. To nie ma żadnych wirusów ani nic takiego. Jak chcecie, żebym nagrał z jakąś inną osobą odcinek, na przykład w dwójkę, to mogę zawsze nagrać z kimś odcinek, jak chcecie.
Ze mną.
Mm, na razie i cześć.